Prawdziwe głosy. Publiczna kontrola. Razem patrzymy władzy na ręce.
Przede wszystkim chciałem zapytać, jak wy sobie radzicie z tym rozdwojeniem jaźni? W artykule 15 piszecie, że tak, niewykonywanie wyroków sądów krajowych narusza praworządność, a wasi ludzie w Polsce robią tak, jak wygrają wyrok, to go uznają, a jak przegrają w sądzie, to nie uznają. W artykule 39 mówicie tak, politycy nie mogą ingerować w działalność mediów, a w Polsce nie tylko siłą przejęli media, ale jeszcze media publiczne finansowały działalność kandydata waszej partii. I nawet się do tego przyznały. A co więcej, wzywacie w artykule 47 do większego finansowania waszych NGO-sów. Ja chciałem wam coś pokazać. Mianowicie to jest tak. To jest drzewo i przez to drzewo jedna z organizacji, która tam tak chętnie sprowadzaliście tutaj do Parlamentu Europejskiego, przepuściła ponad 500 000 na finansowanie waszego kandydata. Nierejestrowana, nieopłacana, nielegalne finansowanie kampanii wyborczej. I wy będziecie kogoś pouczać o praworządności? To przecież jest wstyd. Więc jeszcze raz bardzo głośno trzeba powiedzieć. Ja wierzę w to, że to jest ostatnia kadencja, gdzie taki cyrk odstawiacie, że wspieracie, kogo sobie wybierzecie, kogo chcecie, a kogo nie, używając do tego nielegalnych narzędzi politycznych. To wreszcie musi się zmienić. To jest ostatnia taka kadencja. Ja pamiętam, jak na tym miejscu siedział pan Reynders i pouczał dzień i noc Polskę, aż zmienił rząd w Polsce. A jak to się skończyło? Po tym, jak pouczał, to chodził na loterię i sobie wygrywał te swoje słynne pieniądze, o których wiecie.
Thank you very much.
Tak właśnie to wyglądało.
Thank you very much. Mr. Jaki. Mr. Jaki.
Cięć, bez komentarzy, tylko fakty. Zostaw.